Waiting for the Maximus.
Mhm. W ogóle jak sprawdzałem, byłeś tym Luffym siedemdziesiąty dziewiąty.
He?
Miałeś siedemdziesiąte dziewiąte miejsce jako Luffy.
Nie rozumiem.
Jest taki ranking, bo dla każdej postaci jest osobna.
Aha.
W postaci, ty właśnie dokładnie w tym Luffym jesteś siedemdziesiąty dziewiąty.
O kurwa. To dobrze chyba.
Bardzo dobrze.
A widzisz? A mówiłeś, że to słaby Luki, a to jest super Luki.
Ja jestem sześćdziesiąty piąty. Ale to jest z innymi tymi samymi Luffy, Lu, Luffymi.
No, ale ten jest konkretny, najlepszy prawie.
O Boże, e, ten Roger, przeciwko któremu się mierzymy, ten zielony, taki, taki z wąsem i uśmiechem, on ma umiejętność, która y, neguje y, ten, y, krawędzie, czyli że y, będąc na dole możecie uderzyć. Z dołu.
O kurwa, super.
Tak, to jest y, tragiczna postać. Tylko to jest początkowe, a więc oni raczej nie powinni ogarniać, że tak mogą.
Tyle dobrze, dobra.
To czemu oni mają tyle jeźdźców?
Przejęte. Idę dalej. A kurwa, żeby iść dalej, to muszę iść tam.
Naprawdę czemu? O Boże.
O, dostałem jakąś flaszkę szybkości.
Czemu wszyscy są przeciwko mnie? To są boty. O! Udało mi się perfekcyjnie dodać Kamusari, super. O nie, padnę.
Dobra, zdobyte.
Nie, jeszcze żyję. Niesamowite.
Dobra, trzeba kogoś pobić, nie?
Mhm. Boże kochany. Jak by się ktoś zastanawiał, ja mam tylko jedenaście zdrowia.
Wyciągnięte!
Super, a mi by się przydało jakieś mięsko.
Kurwa, gdzie tu się wchodziło? Z tej strony oczywiście. A jeszcze z nikim się nie biłem nawet, wiesz?
Tak.
Więc będę miał bardzo dużo chyba punktów.
Boże.
Aha, był szybszy.
Chwila, padaj. Boże. Okej, mamy tam Zora.
Dobra, K O jedno zaliczone. Idę go pobić jeszcze raz.
A, padłem. Musiałem tylko dziewiętnasty poziom, Boże.
Wow!
Dobra, czyli to są gracze. Na pewno to są gracze.
Dobra, chodź tu, Roger. Pokażę ci, co to znaczy ze mną zadrzeć.
Ty, uciekam. O, ty, bo tutaj się jakiś... Ej, mam mało życia.
No, padłeś.
Padłem. No dwóch na jednego to banda łysego.
Ja miałem tu na dole czterech na jednego, kumasz to?
Wyciągają nam D, wyciągają nam D.
No i trudno.
No nie za bardzo trudno, bo będzie...
Dobra. Dobra, ja tutaj bronię tego jednego punktu, nie martw się. Żeby na dole, ja bronię, żeby nam backupa tym razem nie robili.
K O!
Boże, udało się.
Finish! <laughs> Haha!
Oh, good job.
Atak! <laughs> No ja chyba za dużo punktów nie będę miał. Weź.
Zobaczymy. Dosyć dużo ci się udało tym Luffym przeżyć. Stałeś w punktach, walczyłeś. trzy tysiące pięćset.
No, znaczy mało walczyłem właśnie dosyć. Więcej, więcej stałem w punktach i odbierałem punkty, nie?
dziewięć kilosów mam, Boże. Dobrze. No też dobrze, że tak robisz, tylko do tego bardziej są runnerzy, a my runnerów mieliśmy tylko jednego, więc dobrze, dobrze robiłeś, BuzzAlt.
No ja wiem.
O. Mogę nowego sporcika dać, mam poziom siódmy.
Tak? O.
Mhm.
Jakiegoś czerwonego.
No, mi też by się przydało czerwonego wrzucić. O! Dam tego twojego Luffy'ego, <laughs> bo akurat nie jest kolejny.
On jest najlepszy!
Kurde, szkoda, że nie można ulepszyć, bym na osiemdziesiąty drugi go zrobił i miałbym lepszego supporta już. No. Hmm.
No dawaj.
Czekaj, bo się zastanawiam.
Ty jeszcze coś robisz.
O, wezmę sobie, wrzucić jednak inną postać. Zieloną sobie wrzuciłem. Bo ulepszoną na wyższy. I dało mi to więcej.
Suns!
O, on ma Gia Luffy'ego, jako co czego mam? O, więc no.
Co on ten robi, ten Henry?
No, gościu sobie losowanie, która postać wypadnie w tą grę.
Upośledzony jakiś, zdecydowanie.
No widzisz. Kurde. Ogólnie rzecz biorąc, nie wiem w jakim momencie, ale będziemy w którymś momencie mogli sobie za darmo, znaczy za chyba jedno pociągnięcie dostać dowolnego E X-a. A więc to jest dobry deal. I teraz pytanie, jakiego dostaniemy. Dobra, to ja idę tutaj.
Świetnie, szkoda, że jak się nie ma nikogo przed sobą, to nie można ataku użyć. Byłoby... O, jak go skeowałem w trzy sekundy. Albo to nie ja.
O Boże, Dyson Sekai. Uga! O nie! Oła. Kurde. Robią jak chcą.
Ej, a ja spadłem.
Ła. No, bo to są już gracze.
Nie, bo zrobiłem atak i spadłem.
Dobra. Dobra, ładnie się udało. Udało mi się obronić to i przeżyć jeszcze. Ty masz zamiar tam zostać? Dobra, to jest... Uff, na hita padł, super. Dobra, idę ci pomóc, BuzzAltu.
Kurwa! Wakamakafon. A tu jest jakiś niewidzialny. A, nie.
Dobra, dokończmy go.
Aha, ja zaatakowałem i ja dostałem w pierdol.
Dobra.
Klasa. Coś czuję, że będę miał bardzo dużo punktów.
No, grasz postacią, która ma naprawdę wolne ataki i tutaj ciężko, żebyś ogarnął coś naprawdę dużo. Dobra, przejmuj, przejmuj, przejmuj.
Jest!
Dobra, ja tam pomogę bronić.
Przejęte. Dobra, siedem.
O! Dobra.
Haha, wygraliśmy.
Wygraliśmy. I znowu jest M V P. Halo, co się dzieje?
Masz koda.
Doświadczenie.
No, Jezu, ja nikogo nie skejowałem? Przecież ja tego jednego gościa skejowałem.
To nie może pisać też dla siebie, tylko jak ktoś inny ci pomaga kierować.
No ale wydaje mi się, że ja go skejowałem.
Mm. Ja też miałem parę takich sytuacji, gdzie ja myślałem, że K O kogoś, a to się okazuje, że pisze, że jednak nie. Nie ja. Bo z boku tam pisze, kto dokładnie K O i też miałem takie, a to nie ja go skejowałem, no trudno.
No ja akurat tam nie patrzyłem.
Dobra. To co? Prepared. I lecimy. Dalej wygrywać, mło.
No właśnie, a jak? Jak nie, jak tak?
Mm.
Tylko wygrywanko.
Mhm.
Dobra, lecimy.
Ocia. Ocia, kocia. Dobra, lecimy szkokszem. Zabieraj to. Ja idę robić mój standardowy. Ty zbierz to, BuzzAlt, tam to też, a ja idę robić mój standardowy myk.
Już nie muszę.
Dobra, to idź z nią się pobić, znaczy ona ma tego.
Ha!
Dobra.
Ja nie widzę, co tu się dzieje w ogóle. Zostałem zmrożony. Stoję w miejscu.
To nie jest mrożenie, tylko tremor. On ma y, tą rzecz i to jest bardzo y, wkurzająca rzecz. Ten tremor. Oła.
Kurwa, ja atakuję od pleców typów, a...
Tak, to jest atak. Większość ataków jest takich, że jak będziesz na pleców, to cię zaatakuje.
Kurwa, chyba mamy problem.
Dobra. Nie, jakoś to idzie. Dobra, przejmujemy, przejmuj, przejmuj szybko, szybko. Ja ci pomogę.
Dobra, przejęte.
Dobra, patrz szybko. Super.
Ej, ten tu znowu jest. A nie, to nasz.
O nie, to jest inny.
To on tak podskakuje jak debil.
A, pomóż mi, bo Uta mnie zastageruje. Dobra, jednak nie, nie, nie umie grać Utą, spoko.
Wyciągnięty, dobra, mamy D.
Nie. E, środkowy przejmują. Dokładnie jedna osoba przejmuje. O, akurat nie. Udało mi się dodżnąć perfekcyjnie.
A!
Dobra, przejmijcie to szybko.
Yahoo! Dobra, mam wszystkie, ty.
Eee, bo, bo będzie backup zaraz.
Nie zdążę. Ha!
O.
Lamusy.
Good job.
Hmm. Boy.
Który jestem?
Mamy rangę B.
Trzeci.
No widzisz.
B z kołem sterowym.
Mhm. Dobra, to mamy jeszcze jedną szansę, czy, czy już nie?
Nie, to był ostatni.
Dobra. Um, jeszcze nie mamy tego darmowego Z X-a. Ciekawe, kiedy to się zostaje. Kto wie, będzie.
Kto to wie, kto to wie?
No, dobra, teraz czas misję i będziemy challenge battle robić teraz.
Dobra, change charakter.
Ja, od razu ci mówię, że ten challenge battle są... Nie lubię ich <laughs> zresztą. Ale damy temu szansę. Od razu mówię, to się nazywa Tons of Treasure, czyli że jest ciul skarbów i tu to jest tryb na przejmowanie skarbów. Że trzeba jak najwięcej i kto przejmie trzydzieści skarbów pierwszy, to wygra.
A ty, ja mogę jeszcze Lukiego ulepszyć, ty. No.
Mhm. End grip.
Dobra, ale miałem nim nie grać. Teraz bierzemy kolejną postać, która nie była grana.
Dobra. Ja sobie ustalę specjalny teamek do challenge, edit party.
Jest. Luki Fluffy tu.
To będzie standardowo moja czwóreczka. Dobra, wziąłbym sobie na pewno tego. E, mamy jakiegoś runnera, mamy Kurozumi Kanjuro. On ma Farewell i Ink. W sumie mogę nim sobie zagrać, czemu nie?
Dobra.
Runner powinien być... Dobra, czekajcie. Filter Runners. Mm, ta nie, nie. Nie, nie. O, mamy jeszcze tego, ale nie, ten nie jest na tyle dobry. A weźmiemy swojego, czemu nie? Dobra. Um,
No!
to muszę zrobić tak, tak, tak.
Kurwa.
No bo... Tak, no nie ma takiej możliwości, spoko. Mm. O, mogę mu skille ulepszyć, ale temu potrzebuję level ogarnąć. Mm. Dobra, i tak. Jeżeli chodzi o skille, to nie ulepszyłbym i tym postaciom, tylko bym sobie wziął moje postacie. <gasps> Mogę na piąty już ulepszyć skilla jednego, super. Dobra, i teraz tego Zoro też bym sobie ulepszył, a tego Zoro nie mogę. Tu mamy jako Defendera, ale nie chcemy. Dobra, to...
Co ma ten trait? When attacking character type, Kozuki Clan, enemy attack boosted by two percent. In your special uh, boost capture speed by oh, and increase the treasure amount.
No dobra.
Dobra, fajne. When your H P is reduced, damage received.
A, jeszcze jedno.
When using skill one, speed boosted by twenty. Spoko. Dobra. Mm. Czy chcemy mu to zabierać? W sumie nie do końca. Dobra, mogę na, żeby skrócić temu jakoś fajnie czas. A, to na dwadzieścia siedem sekund tylko mogę. I to na poziomie trzecim. Nie ma problemu. Choć nie wiem, czy jestem. Dobra, mogę to ulepszyć. A to bym ulepszył, czy też nie ma sensu? Nie, to nie ma sensu ulepszać. Poziom jest ulepszony, to najważniejsze. Czy mógł kogoś sobie ulepszyć, no to dajcie mi tego skalpela na czwarty. I Counter Shocka na czwarty też poproszę. A nie mogę, mogę tylko na pierwszy, na drugi znaczy, dobra, to dawać. Okej, to ja już jestem ready, to ja zapraszać, czy ty zaprosiłeś?
Nie, na razie jeszcze zbieram te pierdoły.
Dobra. To ja Wypalaj, create team i... Aha, tutaj friendów tylko chcę. Dobra, to ja create, create teama chwilowo.
Ja pierdolę.
Co się dzieje?
Ile tego jest?
Czemu ja mam mniej w takim bądź razie? Bo już teama skończyłem sobie ogarniać. Odbieranie zajęło mi parę sekund.
Po pierwsze ulepszałem postacie.
Mhm. Teraz było tego mało, przynajmniej u mnie.
Miałem wciul, nie? Znowu. Ja jebie.
Ty claim all od razu klikasz?
Tak, klikam T, T, T i claim all.
No jak jesteś w danym evencie, to claim all, co nie? Nie wchodzisz głębiej do, do tych rzeczy.
A może wchodzę? Znaczy wychodzi na jedno.
Jeżeli wchodzisz... Nie wychodzi na jedno. Bo jak masz, to znaczy jeżeli zostaje ci ostatnie, no to jeżeli klikniesz do środka, to jest szybciej. A jeżeli masz wiele, no to lepiej sobie klikać.
Aha. A mówiłeś ostatnio inaczej.
Nie, powiedziałem tak, tylko nie sprecyzowałem tego.
Żeby właśnie wchodzić, żeby to wszystko zgarniać, a nie pojedynczo.
No właśnie, o tym, no właśnie. To nie sprecyzowałem tego. Nie pojedynczo, jak jedna rzecz ci zostaje. Wtedy wchodź do środka, bo szkoda czasu. A jak jest ogólnie, to na zewnątrz tym claymorem.
Ja, bo może coś mi się uda. Jeszcze, o.
Dobra. Dobra. No.
Mhm, mhm. Mhm.
I co teraz? Te y, challenge battle, tak?
No, zaprosiłem cię już jak coś. Challenge battle.
Gdzie? A, kurwa, zniknęło mi.
Jeszcze raz wysłać?
No. No, chyba tak.
Tam, tam, tam.
Okej, to jest.
To musisz do menu głównego chyba wyjść.
Aha.
Żeby się pokazało. No bo ja też tak miałem.
A, no tak.
No. Y, tutaj bardziej runnerów proponuję, <laughs> jeżeli być szczery.
Dobra to.
Dobra tam. Tak, dobra tam, to dobra tam.
Po kolei, Maksiu.
Jest challenge battle, który wymaga runnerów. Bo tu trzeba zbierać.
Się zdziwiam, jakim czy pierdolę. Nie runnerem.
Nie zdziwią się, uwierz, nie zdziwią się.
No i wiele szybsi nie są.
Dobra, dawaj mi tego, bo na
Niż piąchy. O, widzisz, też mają obrońcę, piąchę, runner, piącha.
Runnera mają.
No tu też mamy obrońcę u nas, piąchę, tylko ty masz runnera u nas.
A ten runnera mają. No tamten ma jeden spoko runnera. Tak naprawdę ten ma tego Luffy'ego, jest świetnym Luffym, ale na ten tryb jest bezużyteczny.
いや、俺は五の機嫌。
Dobra.
これでいこう。
Dobra.
さらばだお前たち。
Sarabada Majtachi, oczywiście, że tak.
Czemu tego nie przejął?
No bo ja lecę do tych trójek. Jak coś.
おとなしくやられておけ。
Dobra. Przejąłem nam super punkcik.
Czemu nie mogę przejąć tego?
Nie wiem, czemu nie możesz tego przejąć, ale...
A, bo to jakiś czas ma.
No tak, tak, tak. Nie wiedziałeś o tym, że na... A właśnie to miałem ci powiedzieć, że na górze są czasy.
やられておけ。
Że na górze są czasy, żeby przejmować to.
No to, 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 tu się nie bijesz, tylko przejmujesz punkty, które się...
Tak. Dokładnie, o tym mówiłem, dlatego, że Runner...
やられておけ。おとなしくやられておけ。おとなしく
Ten gościu zrezygnował z walki ze mną, już powiedział, że mu starczy. To dobrze.
Jeden stoi. Czemu on bije mnie?
A czemu nie? To jest częste, że biją swoich. Akurat nie.
Nie, to nie swoich, tylko mnie bił. Nie wiedzieć po kiego grzyba.
生意気な。まずいな、このままじゃ。
Ty jesteś tym takim w różowych włosach?
Mhm.
Jakim cudem aż tyle tego zabrałeś?
Ja tylko po trójkach chodzę aktualnie, wiesz, ja tylko jedne punkty zbieram trójki.
Ale ja mówię, ale to się i tak jeden nabija.
Jeden się tylko nabija wtedy?
No, chodzi o to, ile razy przejąłeś jeden y, punkt po prostu.
Znaczy ja trzypunktowe.
O to mi chodzi, nie o punkty.
Ja trzypunktowe, czy to faktycznie tak działa, czy bo punkty?
No ale to i tak się zalicza jako jeden, bo to na górze...
Może tak działa. Mm. Nie, sumowo się nie zgadza. Trzypunktowe dłużej się przejmuje i one są trzy punkty warte, tak, jako trzy przejęcia warte.
Mhm. Miałeś, ale to nie mogłeś, bo miałeś dziesięć. Jak tylko...
E, miałem dziesięć, bo jeden wziąłem e, jednopunktowy.
Mhm.
No. Wszystko jest w porządku. Nie martw się. Wszystko jest tak, jak powinno być.
Pamiętaj, że tu też chcesz cztery razy znowu.
Mhm. Był um, akuratnie ten tydzień um, najlepszy z trybów, jaki jest. To jest cztery na cztery, cztery versus cztery, że, to znaczy dwa versus dwa, o może tak, że i wy, wyrzucasz swoje cztery postacie i się nimi walczy.
A.
Albo na przejęcie dwóch punktów, albo do pokonania wszystkich postaci przeciwnika.
Mm, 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 mm. Nie zdążyłem sobie zmienić.
To ty tam tak jęczysz.
Cholera.
闇の正義の名のもとに。
Nie zdążyłem sobie zmienić postaci. No dobra.
この戦いだけは終わら
Kurde, mamy tego Luffy'ego. Niedobrze. Znaczy mamy tego Shanksa, to dobrze. Ale oni mają przeciwnika tego, tego Luffy'ego. No i ktoś gra twoją wężową.
O kurde. Waiting for players.
No, ktoś ma słaby internet. Dobra, to ja sobie tam pójdę. Uff, to jest w ogóle nie warte. Dobra. No, widzę, że ktoś ogarnął, że warto tego zbierać. Dobra, przejmę ten trzy. O, on szybciej zbiera niż tamten.
Wow! Zabił mnie jednym atakiem!
Co?
Ten olbrzym.
No, tak. To są ich właśnie obrażenia tej postaci.
Czemu ja go trzymam? A, bo ona ma taką animację głupią. No kurwa, ja se biegłem po prostu! Ja pierdolę, to jest zjebane jakieś.
No co, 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 co?
No ten wielki, ja se biegłem po prostu nawet nie przy punkcie za bardzo.
Gdzie?
Znaczy przy przejętym chwilę.
No.
Też go zabiłem jednym atakiem.
No. No.
To mnie bije!
Nie wiem. O Jezus.
Słabo to idzie. Znaczy lepiej i tak niż im.
Oj, nie wiem, są przy trójkach. Ojej.
No dobra, ale patrz na punkty.
Na punkty patrzę i widzę, tak. O, ładnie. Shine.
Kurwa, za daleko opuściłem. Za daleko byłem, żeby puścić. Ej, ja od każdego ginę, kurwa, od jednego ataku. Co to jest, kurwa?
No, witamy. Jeden gość ma problem z internetem, widzę. Eee, no, od Odyna jak najbardziej.
A, trzymaniem chciałem zaatakować.
No, na tu ją sobie lepiej wymienić.
Sam mówiłeś, że ona jest super.
Ale na ligę. To jest do zbierania punktów.
Liga Legend. Ale tu powinno się tylko przejmować punkty, po co tu się bić?
O nie, o nie, o nie, o nie, nie. O, udało się, super.
Wężową ktoś gra, no. Chyba. Nie!
O, o.
Teraz nie.
O jest, przejąłem to, super.
Dobra, przejęty.
Boże.
Ja pierdolę, no co jest? Dobra, wygraliśmy tak.
Wygraliśmy, ale ciężko było.
No, ciężko, no, to prawda.
Mhm.
A ja ci zapominam lajki dawać.
A ja ci ciągle daję. A idź.
Oż kurwa.
A idź, a idzie.